Chwytając za klamkę, poczuł znajomy chłód metalu, który zdawał się przenikać aż do kości. Ten sam chłód czuł tamtej nocy, dawno, dawno temu, gdy klamka drzwi celi zatrzasnęła się za nim z głuchym, ostatecznym łoskotem. Dziś jednak był to tylko próg jego małego, bezpiecznego świata, krakowskiej biblioteki, w której od ponad dwóch dekad odgrywał rolę Adama Wójcika. Pchnął ciężkie dębowe drzwi i wszedł do środka. Witał go zapach starego papieru, kurzu i pasty do podłóg, woń, która dla innych była synonimem spokoju i wiedzy. Dla niego była to woń zapomnienia, mur, który przez lata budował między sobą a widmami przeszłości. Adam Wójcik, siwowłosy bibliotekarz o lekko przygarbionej sylwetce i oczach, które zdawały się patrzeć gdzieś w dal, był w swojej dzielnicy postacią szanowaną. Postrzegano go jako cichego, doświadczonego przez wojnę człowieka, który w zawierusze stracił nie tylko rodzinę, ale i pamięć o części swojego życia. Ta amnezja, będąca jego tarczą i przekleństwem zarazem, tłumaczyła jego powściągliwość i unikanie rozmów o przeszłości. Nikt nie drążył tematu, szanując ból, jaki wojna wypaliła na duszach milionów Polaków. Nikt nie podejrzewał, że za maską łagodnego kustosza książek kryje się Tadeusz Lisowski, pseudonim Orzeł. Niegdyś bohater, później zdrajca, którego informacje posłały na śmierć dziesiątki jego towarzyszy broni z Armii Krajowej. Jego historia była mroczną raną na ciele polskiego podziemia, opowieścią o upadku, o zdradzie zrodzonej z niewyobrażalnego bólu i o sprawiedliwości, która, choć spóźniona, musiała nadejść. To kronika polowania na ducha, które rozpoczęło się w zakurzonych archiwach i miało swój finał na sali sądowej, udowadniając, że żadna zbrodnia nie może pozostać bez kary, a prawda niczym rzeka zawsze znajdzie swoje ujście. Warszawa, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. Miasto krwawiło pod butem niemieckiego okupanta. Każdy dzień przynosił nowe łapanki, egzekucje, terror, ale w sercach warszawiaków wciąż tlił się ogień buntu. Wśród tych, którzy nie zamierzali się poddać, był młody student architektury Tadeusz Lisowski. Wysoki, o przenikliwym spojrzeniu i charyzmie, która przyciągała ludzi, zdawał się urodzony do wielkich czynów. Wychowany w patriotycznej rodzinie, gdzie pamięć o czynach legionowych dziadka była świętością, nie wahał się ani chwili, gdy nadarzyła się okazja wstąpienia w szeregi tworzącego się państwa podziemnego. Przyjął pseudonim Orzeł i z młodzieńczą brawurą rzucił się w wir konspiracyjnej walki. Jego inteligencja, odwaga i zdolności organizacyjne szybko zostały dostrzeżone.
Awansował, powierzano mu coraz bardziej odpowiedzialne zadania. Dowodził grupą dywersyjną, która siała postrach wśród Niemców. Wysadzali tory kolejowe, którymi na wschód jechały transporty z zaopatrzeniem dla Wehrmachtu, likwidowali konfidentów i szczególnie okrutnych funkcjonariuszy Gestapo. Akcja pod Arsenałem, odbicie pociągu z więźniami zmierzającymi do Auschwitz, brawurowe zdobycie broni z niemieckiego magazynu, we wszystkich tych operacjach Orzeł i jego ludzie odgrywali kluczowe role. Jego nazwisko, a raczej pseudonim, stało się legendą w podziemnej Warszawie. Był symbolem niezłomności, bohaterem, na którego z podziwem patrzyli młodsi koledzy. Dla swoich żołnierzy był niekwestionowanym autorytetem, dowódcą, za którym bez wahania poszliby w ogień. Nikt, absolutnie nikt, nie mógłby wówczas przypuszczać, że ten lśniący pancerz bohatera kryje w sobie zalążek słabości, która wkrótce miała zostać wystawiona na najcięższą próbę. Późna jesień tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku była dla warszawskiego podziemia wyjątkowo trudna. Gestapo dzięki siatce konfidentów deptało konspiratorom po piętach. Wpadali najlepsi. Jednej z takich deszczowych, listopadowych nocy los odwrócił się również od Tadeusza Lisowskiego. W wyniku zdrady, której źródła nigdy do końca nie wyjaśniono, został aresztowany w konspiracyjnym lokalu na Żoliborzu. Zaskoczony nie zdążył użyć broni ani zażyć cyjanku. Kilka godzin później znalazł się w miejscu, które było synonimem piekła na ziemi, w siedzibie Gestapo przy Alei Szucha dwadzieścia pięć. To, co działo się w piwnicach dawnego gmachu Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, wymykało się ludzkiemu pojęciu. Doświadczeni oprawcy, tacy jak S S Untersturmführer Walter Stamm czy Franz Bürkl, doprowadzili metody wydobywania zeznań do przerażającej perfekcji. Bicie gumowymi pałkami po piętach i nerkach, przypalanie ciała rozżarzonym żelazem, wyrywanie paznokci, miażdżenie palców w specjalnych imadłach, tak zwane kołyska, czyli podwieszanie pod sufitem na wykręconych do tyłu rękach, to była codzienność więźniów Szucha. Do tego dochodziły tortury psychiczne, pozorowane egzekucje, groźby aresztowania rodziny, wielogodzinne przesłuchania bez snu i wody. Tadeusz, który na akcjach nieraz patrzył śmierci w oczy, tu, w tej przesiąkniętej krwią i strachem piwnicy, po raz pierwszy poczuł, że jego wola zaczyna pękać. Przez pierwsze dni milczał, znosząc ból z zaciśniętymi zębami. Wspominał przysięgę, twarze kolegów, sens walki. Ale każda kolejna godzina, każdy kolejny cios, każdy kolejny krzyk torturowanych w sąsiednich celach kruszył jego opór. Gestapowcy wiedzieli, kogo schwytali. Znali jego pseudonim i pozycję w strukturach A K.
Nie zamierzali go zabić od razu, chcieli go złamać, uczynić z niego swoje narzędzie. Pewnego dnia, po szczególnie brutalnym przesłuchaniu, gdy leżał półprzytomny na brudnej podłodze celi, odwiedził go elegancki, mówiący nienaganną polszczyzną oficer S S. Nie krzyczał, nie groził. Usiadł obok niego i zaczął mówić cichym, spokojnym głosem. Mówił o bezsensie dalszego oporu, o nieuchronnym zwycięstwie Rzeszy, o tym, że historia zapomni o takich jak on. A potem złożył mu propozycję – życie w zamian za współpracę. Obiecał mu nie tylko wolność, ale i bezpieczeństwo. Mówił o przyszłości, o tym, że wojna kiedyś się skończy i trzeba będzie jakoś żyć. Lisowski początkowo odrzucił tę propozycję z pogardą. Ale słowa oficera, niczym trucizna, zaczęły krążyć w jego myślach. Ciało odmawiało już posłuszeństwa, a umysł, wyczerpany bólem i brakiem snu, coraz częściej podsuwał obrazy normalnego życia, ciepłego łóżka, jedzenia, słońca. Po kolejnych dniach tortur, gdy stracił już wszelką nadzieję na ratunek, a perspektywa śmierci w męczarniach stała się niemal namacalna, Tadeusz Lisowski, legendarny orzeł, pękł. Zgodził się zostać Konradem. Wypuszczony na wolność, z upozorowanymi śladami ucieczki, wrócił do konspiracji. Nikt niczego nie podejrzewał. Koledzy witali go jak bohatera, który wyrwał się z rąk oprawców. Jego opowieść o brawurowej ucieczce z Szucha była tak sugestywna i spójna, że nikt nie śmiał jej kwestionować. A on, grając rolę wyczerpanego, ale niezłomnego żołnierza, rozpoczął swoją podwójną, zdradziecką grę. Jego wartość dla gestapo była nieoceniona. Znał struktury, ludzi, pseudonimy, plany. Jego informacje były precyzyjne i śmiertelnie skuteczne. Pierwsza wpadka nastąpiła już kilka tygodni po jego powrocie. Cała komórka legalizacyjna, zajmująca się produkcją fałszywych dokumentów, została aresztowana w swoim lokalu na Woli. Nikt nie przeżył. Potem przyszły kolejne ciosy. Zdekonspirowano sieć wywiadowczą zbierającą informacje o produkcji rakiet V dwa w Peenemünde. Aresztowano szefa K D W jednego z warszawskich okręgów. Udaremniono brawurową akcję odbicia więźniów z Pawiaka. Każda taka operacja gestapo była poprzedzona tajnym spotkaniem Konrada z jego oficerem prowadzącym. Spotykali się w kawiarniach, parkach, w pozornie bezpiecznych miejscach. Lisowski przekazywał informacje, a Niemcy płacili nie pieniędzmi, ale obietnicą życia. Dla Tadeusza każda taka informacja była jak gwóźdź wbijany w trumnę jego własnej duszy.
Nocami nie mógł spać, dręczyły go koszmary. Twarze aresztowanych kolegów, ich żon i dzieci prześladowały go na jawie i we śnie. Próbował się usprawiedliwiać. Robił to, by przeżyć. Ale w głębi serca wiedział, że przekroczył granicę, zza której nie ma powrotu. Nienawidził siebie, nienawidził Niemców, którzy go do tego zmusili, i nienawidził swoich dawnych towarzyszy za to, że wciąż walczyli i ginęli, przypominając mu o jego własnej hańbie. Kontrwywiad Armii Krajowej, słynna dwójka, bił na alarm. Było jasne, że w warszawskich strukturach działa groźny agent. Rozpoczęło się polowanie na Kreta. Podejrzenia padały na różne osoby, co prowadziło do atmosfery paranoicznej nieufności. Niewinni ludzie byli przesłuchiwani, odsuwani od zadań. A prawdziwy zdrajca, Orzeł, pozostawał poza wszelkimi podejrzeniami. Jego legenda bohatera, który przeżył piekło Szucha, była jego najlepszą polisą ubezpieczeniową. Gdy latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie, Lisowski znalazł się w potrzasku. Walczył, ale jego walka była inna niż pozostałych. Walczył o przetrwanie, wiedząc, że koniec wojny, niezależnie od jej wyniku, będzie dla niego początkiem nowego zagrożenia. Jeśli wygrają Niemcy, jego rola się skończy i stanie się niewygodnym świadkiem. Jeśli wygrają Polacy, czeka go sąd polowy i kula w łeb. Chaos walczącego miasta dał mu szansę, której szukał. W ostatnich dniach powstania, podczas bombardowania jednej z kamienic na Starym Mieście, gdzie mieścił się jego oddział, upozorował własną śmierć. Zostawił swoje dokumenty przy zwęglonych zwłokach innego powstańca, a sam pod osłoną nocy wmieszał się w tłum ludności cywilnej wypędzanej z miasta. Tadeusz Lisowski, Orzeł, oficjalnie zginął jako bohater, pochowany w bezimiennej mogile pod gruzami stolicy. Po opuszczeniu Warszawy rozpoczął nowy etap swojego życia. Wykorzystując powojenny bałagan, zdobył fałszywe dokumenty na nazwisko Adam Wójcik. Stworzył nową tożsamość, człowieka, który w czasie wojny stracił rodzinę i w wyniku szoku częściowo utracił pamięć. Ta legenda była prosta, wiarygodna i, co najważniejsze, zamykała usta ciekawskim. Wyjechał na drugi koniec Polski, do Krakowa, miasta, które wydawało mu się wystarczająco daleko od warszawskich duchów. Tam, w cieniu Wawelu, rozpoczął życie od nowa. Zatrudnił się w bibliotece uniwersyteckiej. Praca wśród książek w ciszy i porządku była przeciwieństwem jego dawnego życia. Była to jego pokuta i jego kryjówka. Przez ponad dwadzieścia lat Adam Wójcik był wzorowym obywatelem, sumiennym pracownikiem, uprzejmym sąsiadem. A jednak każdej nocy, gdy zamykał oczy, wracały do niego twarze. Twarze tych, których zdradził. Początek lat sześćdziesiątych przyniósł w Polsce polityczną odwilż.
Po latach stalinowskiego terroru i zakłamywania historii zaczęto ostrożnie mówić o Armii Krajowej. Na Uniwersytecie Jagiellońskim młody, ambitny adiunkt doktor Janusz Tarnowski postanowił poświęcić swoją pracę habilitacyjną jednemu z najbardziej tajemniczych epizodów warszawskiej konspiracji, serii wpadek, które w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku zdziesiątkowały struktury A K w stolicy. Tarnowski był historykiem nowego pokolenia. Nie interesowały go pomnikowe biografie i ogólnikowe opisy. Szukał prawdy, nawet tej najtrudniejszej. Godzinami przesiadywał w archiwum akt nowych, przeglądając cudem ocalałe niemieckie dokumenty, meldunki kontrwywiadu A K, grypsy więzienne. Z benedyktyńską cierpliwością odszukiwał nielicznych żyjących jeszcze świadków tamtych wydarzeń i spisywał ich relacje. W jego badaniach, jak natrętny refren, powracała postać tajemniczego agenta Gestapo o pseudonimie Konrad. To jego informacje, według niemieckich raportów, miały kluczowe znaczenie dla rozbicia siatki podziemia. Tożsamość Konrada pozostawała jednak zagadką. W aktach A K figurował jako niezidentyfikowany zdrajca. Tarnowski postawił sobie za punkt honoru odkrycie, kim był ten człowiek. Czuł, że jest to winien tym, którzy przez niego zginęli. Jego śledztwo przypominało układanie puzli, w których brakowało większości elementów. Przez wiele miesięcy błądził po omacku. Przełom nastąpił nieoczekiwanie. W jednym z tomów akt procesu Józefa Meisingera, kata Warszawy, odnalazł zmikrofilmowany raport dotyczący werbunku agentów. Była tam wzmianka o agencie Konrad, schwytanym w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wysoko postawionym oficerze A K o pseudonimie zaczynającym się na literę O. Do raportu dołączony był jego pobieżny opis fizyczny. Tarnowski zaczął sprawdzać wszystkich oficerów A K aresztowanych w tym okresie, których pseudonimy pasowały do wzoru. Lista nie była długa. Na jej czele znajdował się Tadeusz Lisowski, Orzeł. Oficjalnie poległ w powstaniu, ale historyk był z natury nieufny. Zaczął drążyć temat jego śmierci. Skontaktował się z byłymi żołnierzami z jego oddziału. Okazało się, że nikt nie widział jego ciała. Zginął podczas bombardowania, jego zwłok nie udało się zidentyfikować. Tak brzmiała oficjalna wersja. Ale w relacjach świadków pojawiły się drobne nieścisłości. Ktoś widział go na krótko przed nalotem, jak oddalał się od kamienicy. Ktoś inny wspomniał, że Lisowski po powrocie z Szucha bardzo się zmienił. Stał się nerwowy i zamknięty w sobie. To były tylko poszlaki, ale wystarczyły, by Tarnowski podążył tym tropem. Spędził kolejne tygodnie, próbując odtworzyć losy Lisowskiego. Bezskutecznie. W powojennych archiwach nie było po nim śladu. Był jak kamień w wodę.
Historyk był bliski rezygnacji, gdy wpadł na szalony pomysł. Postanowił przejrzeć powojenne księgi meldunkowe największych miast, szukając mężczyzn w odpowiednim wieku, o podobnym rysopisie, którzy pojawili się znikąd, z fałszywą lub niepełną tożsamością. Była to praca syzyfowa, ale Tarnowski był uparty. Po wielu miesiącach w archiwum Krakowskiego Urzędu Meldunkowego natrafił na kartę Adama Wójcika. Data urodzenia była inna, ale miejsce urodzenia, Warszawa, się zgadzało. W rubryce życiorys wpisano w czasie wojny utrata rodziny i częściowa amnezja. Ale to, co przykuło uwagę historyka, to zdjęcie. Starszy, posiwiały mężczyzna, ale rysy twarzy, kształt oczu, linia podbródka, wszystko to uderzająco przypominało młodego Tadeusza Lisowskiego z przedwojennej fotografii, którą Tarnowski zdobył od jego dalekiej krewnej. Teraz historyk potrzebował ostatecznego dowodu. Wiedział, że Wójcik pracuje w bibliotece. Pod pretekstem poszukiwania rzadkich materiałów do swojej pracy zaczął go odwiedzać. Obserwował go dyskretnie, studiował jego gesty, sposób mówienia. Pewnego dnia poprosił go o wypełnienie rewersu bibliotecznego szczególnie skomplikowanym pismem, podając długi i zawiły tytuł. Następnie zdobył z archiwum A K fotokopię jednego z meldunków pisanych odręcznie przez Orła w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Zaniósł oba dokumenty do znajomego grafologa z zakładu kryminalistyki. Po tygodniu odebrał telefon. Ekspertyza była jednoznaczna. Pomimo upływu lat, charakter pisma, nachylenie liter, sposób stawiania znaków, wszystko wskazywało, że oba dokumenty napisała ta sama osoba. Janusz Tarnowski miał w ręku dowód, który demaskował zdrajcę. Opublikował wyniki swojego śledztwa w obszernym artykule w prestiżowym czasopiśmie historycznym. Artykuł wywołał burzę. Dla jednych był to szok, dla innych potwierdzenie dawnych podejrzeń. Adam Wójcik został aresztowany w swoim mieszkaniu wczesnym rankiem szesnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Nie stawiał oporu. Gdy funkcjonariusze milicji obywatelskiej weszli do środka, siedział przy stole i patrzył w okno. Wydawał się spokojny, jakby od dawna czekał na ten moment. Proces Tadeusza Lisowskiego, alias Adama Wójcika, rozpoczął się jesienią tego samego roku i przyciągnął uwagę całej Polski. Na salę sądową przybywali starzy, schorowani ludzie, byli żołnierze A K, więźniowie Pawiaka i obozów koncentracyjnych. Przyjechali, by spojrzeć w oczy zdrajcy. Prokurator, opierając się na drobiazgowo zebranym materiale dowodowym przez doktora Tarnowskiego, odtworzył całą historię zdrady Konrada. Oskarżony do końca nie przyznał się do winy. Utrzymywał, że jest Adamem Wójcikiem, a jego podobieństwo do Lisowskiego to tragiczny zbieg okoliczności.
Zaprzeczał wszystkiemu, zasłaniał się amnezją, ale jego obrona kruszyła się pod ciężarem dowodów i zeznań świadków. Szczególnie wstrząsające było zeznanie Anny Rawskiej, łączniczki, która jako jedyna przeżyła obławę na lokal konspiracyjny. Została aresztowana dzięki informacjom Konrada. Przeszła przez piekło Szucha i obóz w Ravensbrück. Drżącym głosem opowiadała o torturach i o śmierci swoich koleżanek. Gdy wskazała na Lisowskiego, mówiąc, to przez niego zginęły, na sali sądowej zapanowała grobowa cisza. Po wielomiesięcznym procesie dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku zapadł wyrok. Sąd uznał Tadeusza Lisowskiego winnym zdrady stanu i wielokrotnego morderstwa. Został skazany na karę śmierci, którą na mocy amnestii zamieniono na dożywotnie więzienie. Gdy sędzia odczytywał sentencję wyroku, oskarżony stał nieruchomo, z kamienną twarzą. Nie okazał żadnych emocji. Historia Tadeusza Lisowskiego to opowieść o tym, jak wielką cenę płaci się za zdradę ideałów i braterstwa broni. To dowód na to, że nawet najgłębiej pogrzebana prawda w końcu wyjdzie na jaw. Dla tych, którzy przeżyli wojnę, dla rodzin tych, którzy zginęli, wyrok ten był czymś więcej niż tylko aktem prawnej sprawiedliwości. Był to symboliczny akt zadośćuczynienia. Było to potwierdzenie, że pamięć o bohaterach i ofiarach nie zginie, a zdrada nawet po wielu latach zostanie nazwana po imieniu i ukarana. Cichy bibliotekarz z Krakowa resztę swoich dni spędził za kratami, płacąc za krew, którą przelał rękami swoich oprawców. Sprawiedliwość, na którą Polska czekała ponad dwie dekady, w końcu dopełniła się, zamykając jeden z najmroczniejszych rozdziałów w historii wojennej konspiracji.